Czemu native speaker wcale nie musi być najlepszym nauczycielem? Ale może być. Nie lubię, jak ktoś odpowiada pytaniem na pytanie, ale tym razem to dość uzasadnione. Chcielibyście uczyć polskiego? Ale nie w sensie dręczyć dzieciaki krzyżakami i rozbiorem zdania, co w sumie byłoby jeszcze gorsze. Chcielibyście uczyć kogokolwiek polskiego jako języka obcego? Wyjaśniać przypadki, czasy gramatyczne, odmianę przez rodzaje, wyjątki? Ja też nie. Szczerze powiedziawszy, to brzmi jak prawdziwy koszmar. Niby mówię po polsku od małego, ale żeby uczyć innych języka, należy znać jego technikalia. Trzeba wiedzieć, co sprawia trudność nie-native'om. Trzeba wiedzieć, jak tłumaczyć zasady. Znajomość języka, nawet taka doskonała, nie oznacza, że będziemy dobrzy w przekazywaniu wiedzy na jego temat. Nauczanie to osobna umiejętność. Ile razy zdarzyło się Wam spotkać kogoś, kto był specjalistą w swojej dziedzinie, ale za grosz nie potrafił wytłumaczyć, jak nabyć poszczególne umiejętności? Wszyscy byliśmy w szkole lub na studiach, prawda? Taki native speaker zgarnięty z ulicy. Owszem, do pogadania jest super. Można sprawdzić swoje zdolności komunikacyjne w rozmowie z taką osobą, ale nie szukałabym u niej porad na temat gramatyki. To, że ktoś używa gramatyki poprawnie, nie znaczy, że jest w stanie wyjaśnić jej zasady. W 99% przypadków tu nie ma korelacji przez sposób, w jaki jako małe dzieci przyswajamy nasz język ojczysty. Ja to na przykład prędzej umrę, niż zdołam wyjaśnić cokolwiek związanego z gramatyką języka polskiego. Okej, do rzeczy. Native speaker, który ma doświadczenie i wykształcenie kierunkowe, jest na wagę złota. Wie, co bywa zagwozdką dla osób uczących się języka. Potrafi dobrze wytłumaczyć zasady, które przyswoił w dzieciństwie. Zna język od technicznej strony o niebo lepiej niż native speaker bez wykształcenia w tej dziedzinie. Status native'a to wspaniała sprawa, ale to nie jest jedyny czynnik, którym powinniśmy się kierować przy wyborze nauczyciela. Co nie zmienia faktu, że ilekroć spotkacie native'a, warto do niego zagadać, nawet jeśli nie jest nauczycielem. Skok na głęboką wodę to dobra technika na pozbycie się bariery językowej. Z tego miejsca chciałabym serdecznie podziękować Magdzie za podrzucenie nam tego pytania. Good luck! Have fun!